Cześć, witajcie bardzo serdecznie na kanale SamuraJDM w kolejnym odcinku z serii Czytania z Księgi Samuraja. Moi drodzy, jeśli trzeba by było wskazać markę, o której na kanale jest najwięcej, o której mówię najczęściej, raczej zagadka nie jest trudna. Oczywiście jest to Honda. Myślę więc sobie, no nie może być tak, że w kółko gadam o jednej i tej samej marce. Może trzeba zrobić jakiś film o Toyocie, może jakiś bardziej techniczny, na przykład o skrzyni CVT, może coś o jakichś zapomnianych samochodach, o jakichś zapomnianych markach, jak na przykład Tama Prince. A później przychodzi Robert Gardas 8340 ze swoim komentarzem. No i co? Dwa razy mi nie trzeba powtarzać. Przed Wami więc odcinek o marce, która dała nam Civica, Accorda, która dała nam Type R-ki, która dała nam masę samochodów dających uśmiech na twarzy lub po prostu samochodów, które są sensownym wyborem do jazdy na co dzień. Natomiast dzisiaj przyjrzymy się najdziwniejszym, najbardziej odpałowym pomysłom, jakie Honda zaprezentowała światu. Od trójkołowców przez samoloty do egzoszkieletów. Tak więc bez przedłużania lecimy. Numer 1. Honda ATC. Ta trajka od Hondy, oficjalnie nazywana ATC od All Terrain Cycle, a nieoficjalnie generator połamanych nóg Amerykanów, był to pojazd nastawiony przede wszystkim pod praktyczność, rekreację i taką wszechstronną użytkowość. Jak w ogóle Honda wpadła na pomysł takiego pojazdu? Jak to często z pomysłami bywa, rodzą się one z jakiegoś problemu, który trzeba rozwiązać, natomiast w tym wypadku nie był to problem stricte użytkownika. W latach 60. i 70. w Stanach Zjednoczonych produkty od Hondy, takie jak motocykle, skutery, motorowery, sprzedawały się naprawdę jak świeże bułeczki. Natomiast tylko w sezonie, i to w sezonie letnim, no może wiosennym, ale gdy tylko za oknem robiło się trochę chłodniej albo spadał śnieg, to dealerzy mogli co najwyżej sprzedawać kalendarze, ewentualnie kawę z automatu. I wtedy właśnie w głowach japońskich inżynierów zrodził się pomysł. Co gdyby stworzyć maszynę podobną do motocykla, która jednak będzie sprzedawać się również w tym zimnym sezonie. I tak właśnie powstał All Terrain Cycle. Brzmi dosyć poważnie i dosyć groźnie, natomiast z założenia miało być dokładnie odwrotnie. Miał być to pojazd tani, lekki, bardzo prosty w obsłudze. Jeśli chodzi o jakieś części, o zawieszenie, to właściwie wielkie balonowe koła, niskociśnieniowe koła miały tam robić jako i zawieszenie, i amortyzacja. Tak więc ktoś, kto nigdy nie siedział na motocyklu, miał podejść do takiego ATC, odpalić go i śmiało na nim jeździć, czerpać frajdę z jazdy. W reklamach Honda przedstawiała ATC jako pełną sielankę. Rodzina w sweterkach jedzie na piknik na łąkę. Ktoś inny jedzie na ryby. Farmer objeżdża swoje pole, oglądając swoje plony na właśnie takim ATC. No, <laughs> generalnie miało być to wszechstronne dla każdego, bardzo proste w obsłudze. Miał być to taki Jakby koń mechaniczny, może trochę skuter śnieżny, coś w tym rodzaju. I co najlepsze, to bardzo, bardzo zadziałało. Ludzie kupowali ATC jako pojazd, który dawał im wolność, którego nawet motocykl im nie dawał, który nie musiał stać pół roku w garażu czy pod jakimś kocem i czekać na lepszą pogodę. Jednocześnie jednak Honda nie do końca przemyślała, że trójkołowy, lekki pojazd, dość wysoko zawieszony, na balonowych oponach, niekoniecznie będzie prowadził się najlepiej. Pierwszy model US-90 z 1970 roku dostał malutki silnik czterosuwowy i balonowe, niskociśnieniowe opony zamiast zawieszenia. Potem natomiast przyszły wersje 110, 185, 200, a nawet sportowe 250R i 350X. Głównym problemem takiego ATC była jednak właśnie stabilność, prowadzenie, która była porównywalna do wózka sklepowego i to jeszcze z urwanym kołem. W latach 80. Amerykanie coraz częściej zaczęli kupować takie ATC, a co za tym szło, coraz częściej i gęściej słyszało się o masowym <laughs> rozbijaniu tych pojazdów, czy po prostu wypadaniu z pojazdu z zakrętu. Problem urósł do tego stopnia, że w 1988 roku Honda musiała dogadać się z Krajową Administracją Bezpieczeństwa Konsumenta, czy coś takiego. No i po prostu dogadali się, że nie robią już ATC, tylko po prostu zrobią kłady. Jeśli jesteście zainteresowani takim pojazdem, to ostatnio mignął mi taki na OLX-ie z dwusetką, chciałem powiedzieć pod maską, bardziej pod siedzeniem, za okolice chyba 11 czy 12 tysięcy złotych. Czy jest to pojazd sensowny? Raczej nie. <laughs> Czy jest to ciekawa zabawka? Zdecydowanie tak. Twój Civic Turbo rozpędza się do 200 na godzinę? Do 220? Wow, jesteś naprawdę szybki. A co powiesz na Hondę, która rozpędza się do 787 km na godzinę? Przed Wami Honda Jet HA420. Tak, Honda naprawdę zrobiła samolot. I to nie byle jaki, bo biznesowego jeta z silnikami na górze skrzydeł. Taka konfiguracja zmniejsza opór, zmniejsza hałas i daje pasażerom ciszę w kabinie. Oczywiście jak to Honda nie stwierdziła, że no robimy samolot, więc weźmy to od tego, tamto od tego i wrzućmy na to swój znaczek. Honda skonstruowała swój własny silnik odrzutowy o oznaczeniu GE Honda HF120. Pierwsze dostawy poszły na przełomie roku 2015 i 2016, a dzisiaj jest to już zupełnie normalny, standardowy, seryjny produkt, który śmiga sobie po prostu po niebie. Honda, marka od kosiarki i skuterka 50, zrobiła odrzutowiec. A skoro powiedziałem Wam o cenie Hondy ATC, to i tym razem powiem Wam o cenie, którą przyjdzie Wam zapłacić, jeśli taką Hondę chcielibyście widzieć w swoim garażu, czy właściwie bardziej w hangarze. 3,5 miliona dolarów.
No, tej Hondy akurat na OLX-ie nie widziałem. Kolejna na liście ciekawych wytworów spod ręki Hondy jest Honda Odyssey. Natomiast nie ta Honda Odyssey, którą możecie zobaczyć na kanale, tylko Honda Odyssey FL250 lub 350R. Musicie bowiem wiedzieć, że Honda Odyssey w latach 70. oznaczała jednoosobowe buggy, które wyglądało trochę tak, jakby do go-karta w Sarbinowie ktoś dospawał klatkę i dołożył silnik spalinowy. No właśnie, a propos silników. FL250 z roku 1977 wyposażona była w dwusuwową 250, a w 1985 pojawiła się FL350R z silnikiem oczywiście 350, lepszymi hamulcami, chłodzeniem i zawieszeniem. I to już było coś, czym śmiało można polecieć było na jakieś wydmy czy plaże. A idąc dalej tym tropem, kolejną ciekawą propozycją, którą Honda pod koniec lat 80. nam zaprezentowała, jest Honda Pilot. Ale jak Honda Pilot, jak to jest? Daj mi skończyć! <laughs> Honda Pilot FL400R. I tak jak Honda Odyssey 250 wyglądała no nieco komicznie, tak Pilot 400 to już naprawdę nie były żarty, tylko pełnoprawne jednoosobowe buggy z klatką, kubełkiem i czteropunktowymi pasami. Silnik 400 chłodzony cieczą z bezstopniowym CVT, a do tego zawias z dużym skokiem. W skrócie, mini rajdówka na najrozmaitsze tereny. Niestety Honda Pilot okazała się zbyt droga, zbyt niszowa, więc produkcja trwała tylko 2 lata. Dzisiaj więc jest to prawdziwy biały kruk na ogłoszeniach. Numer 5 i tą nazwę pozwolę sobie akurat spolszczyć, Honda Gyro. Honda Gyro to jest coś, co powstało tylko i wyłącznie z dwóch powodów. Po pierwsze, dlatego, że w Japonii mamy bardzo ciasne ulice i po drugie, że w Japonii mamy ciągłą potrzebę dostarczania jedzenia na czas. Honda Gyro to trójkołowy skuter, ale nie na zasadzie Vespy z dodatkowym kółkiem, tylko Gyro ma przednią część, która przechyla się jak w normalnym motocyklu czy skuterze i tylną platformę z dwoma kołami, która zostaje pozioma. Brzmi dziwnie? No, wygląda jeszcze dziwniej. Kierowca kładzie się w zakręcie, a paczka z sushi, ramenem, pizzą czy czymkolwiek pozostaje w idealnej płaszczyźnie. Pierwszy model, czyli Gyro X z roku 1982, miał silnik 50 oczywiście na dwusuwie i wymiary tak kompaktowe, że można było się nim wcisnąć praktycznie wszędzie. Potem przyszły wersje takie jak Gyro Up, bardziej użytkowe i chyba najbardziej znana wersja, czyli Canopy, z daszkiem i szybą, która wyglądała trochę jak wózek golfowy po tuningu. W Japonii jest to, a tym bardziej był to absolutny król dostaw. No właśnie pizza, sushi, jakieś przesyłki kurierskie. Jeśli w Tokio w latach 90. zamówiłeś coś do swojego biura czy do domu, to na 95% przyjeżdżał właśnie kurier na takiej Hondzie Gyro. Honda ulepszała ten wynalazek przez dekady, od prostych dwusuwów po nowoczesne czterosuwy, wersje elektryczne, no i Honda Gyro produkowana jest do dzisiaj. Dzięki swojemu układowi zawieszenia, czy bardziej układowi kół, Gyro w Japonii może być homologowany jako trójkołowiec, a nie jako motocykl. Swoją drogą chyba w Europie też by to przeszło, tak mi się wydaje. Więc niekoniecznie potrzebujesz mieć prawo jazdy na motocykl, aby taką Gyro jeździć.
A co za tym idzie, może być więcej dostawców i mamy mniej problemów. Numer 6. Honda Monkey i Honda Gorilla. Honda Monkey to jest jeden z tych przypadków, gdzie jakiś pomysł na papierze wygląda jak totalny żart i totalna odkleja, a gdy wdraża się go w życie, staje się prawdziwym hitem i kultem. Historia Hondy Monkey rozpoczyna się na początku lat 60., kiedy Honda zbudowała miniaturowy motocykl Z100 jako atrakcję do parku rozrywki Tamatech w Tokio. Głównie dzieciaki, ale i dorośli mogli nim jeździć po przygotowanym torze. Szybko jednak okazało się, że ludzie pokochali ten wynalazek. Honda więc szybko podchwyciła temat i wypuściła wersję drogową Z50M. Sama nazwa Monkey wywodzi się od pozycji, którą dorosły człowiek musi przyjąć, aby poruszać się na tym, nie wiem, motocyklu, powiedzmy motocyklu. To znaczy musimy schylić się tak, jakbyśmy chcieli chwycić jakąś gałąź, mamy barki wyciągnięte do góry, mamy kolana pod brodą, no i po prostu tak zostało. Monkey początkowo napędzany był przez malutki silniczek 50, jednocylindrową 50 z mocą tak naprawdę kilku koni, ale to w zupełności wystarczyło, żeby latać nią po mieście. Monkey do tego była bardzo lekka, bo ważyła mniej niż 50 kg, była mała, była składana, mogliśmy kierownicę złożyć i wrzucić motocykl do bagażnika samochodu, czego tak w sumie skrajną ewolucją była Honda Motocompo. W latach 70. i 80. Honda Monkey bardzo mocno się rozwijała, ewoluowała, pojawiały się jakieś tam specjalne wersje. Honda wypuściła również, można powiedzieć, starszego kuzyna Hondy Monkey, czyli Hondę Gorilla. Nadal był to motocykl mikro, natomiast jednak troszkę bardziej dojrzały, troszkę bardziej dorosły, troszkę większy bak, troszkę bardziej cywilizowana pozycja za kierownicą. Samo jednak to klasyczne Monkey możemy podzielić na kilka generacji czy kilka wypustów. No pierwsze to było to właśnie Z50M, później mieliśmy Z50A i była to pierwsza eksportowa wersja, zwłaszcza do Stanów. Była wersja Z50J, była bardziej taka dojrzała konstrukcja z takim klasycznym wyglądem i była jeszcze wersja Z50R, wersja bardziej sportowa, do zabawy na torze, czy po prostu jak <laughs> komuś ta klasyczna wersja była jednak trochę za słaba. Aktualnie Honda trochę wskrzesza ten model lub wskrzesza tą nazwę, bo już nie do końca jest to ten sam produkt, natomiast Honda Monkey w międzyczasie wylądowała w niezliczonych filmach, reklamach. W Japonii stała się obiektem wręcz kolekcjonerskim. Niektóre edycje specjalne osiągają naprawdę, naprawdę chore ceny i kultowy status sprawił też, że powstała cała scena tuningu. Ludzie do Monkey wrzucali silniki 125, 150, nawet silniki 200 lub większe, co w połączeniu z miniaturową ramą wyglądało dosyć zabawnie, ale dawało naprawdę dobre osiągi. Można więc powiedzieć, że Monkey był jednym z pierwszych motocykli, który był kupowany nie z potrzeby, tylko z czystej zabawy. Honda pokazała, że motoryzacja nie musi być koniecznie bardzo poważna, może być gadżetem, może być śmieszną zabawką, czymś do kolekcji. No to samo później widzieliśmy przy Motocompo czy niektórych wersjach specjalnych Hondy Gyro. I jako bonus na tej liście Honda Walking Assist Device. Jeśli chcemy być bardzo poprawni i konkretnie zdefiniować właściwie, co to jest, jest to egzoszkielet biodrowy wspierający chodzenie.
Rozwijany już od końcówki lat 90., testowany z ASIMO, czyli robotem od Hondy, po wielu latach testów wszedł do produkcji. Od 2015 roku Honda leasinguje ten produkt różnym szpitalom w Japonii. Aktualnie produkt ten dostał już certyfikację w Stanach Zjednoczonych i nawet w Europie. Jest to sprzęt czy produkt bardzo minimalistyczny, dosyć lekki. No i oczywiście głównym celem jest pomoc w mobilności dla osób starszych, czy po jakichś wypadkach, udarach, czy nawet amputacjach. To już nawet nie jest pojazd, tylko dowód na to, że na Hondę można spojrzeć jak na firmę nie motoryzacyjną, tylko firmę wspierającą i sprzedającą wszelkiego rodzaju mobilność. I to jest właśnie Honda. Marka, która z jednej strony daje nam Accorda do wożenia dzieci do szkoły, a z drugiej strony daje nam mini buggy <laughs> do latania po wydmach. Dajcie znać w komentarzach, która z tych propozycji najbardziej przypadła Wam do gustu. Jeśli macie jeszcze jakieś dziwne produkty, dziwne pomysły Hondy, to dajcie również właśnie znać na dole. Lada dzień z produkcji dojdą do mnie również samurajskie wlepki, tak więc jeśli jesteście nimi zainteresowani, śmiało piszcie na fanpage. Również bardzo serdecznie dziękuję pierwszemu wspierającemu, który pojawił się na kanale, użytkownik Marcin Kamiński 4439. Bardzo dziękuję i odezwij się na fanpage, tak żebym wiedział, gdzie wysłać Ci ten startowy pakiet wlepek za wspieranie kanału. A tymczasem ja się z Wami żegnam. Dzięki wielkie za uwagę. Trzymajcie się i do następnego.